O, jest! Matthew? Nagrywamy, czekaj.
Co?
Trwa. Doskonale. Nie, nie, kurwa to. Ty tu. Czat na żywo, nie.
Bo mnie zaraz pojebie.
Halo, halo?
No.
Czekaj, Mateusz, czekaj, czekaj.
Jest.
Gościu streamuje teraz w tym momencie, nie mogę rozmawiać.
Morsuję.
Studio.
Kurwa, jakie turnisty duchu. Kurwa.
Wejdź na Facebooka. Słucham.
Nie jest.
Wejdź i zobacz, czy ten, czy wszystko widać.
A linii
Halo?
są chuj z Na YouTube?
No wejdź, zobacz, czy to w ogóle działa tam.
No jesteś na Facebooku.
Eee, hopy, to jest... Ale mi się kurwa tnie, ja pierdolę, gościu, tak jak w Warcaby bym grał.
<laughs> Wyloguj tego Facebook.
No ale tylko chcę twój kanał, o. Czat ty chcę czytać. O, o. Siema. Pisz mi coś na czacie. Ale chciałem ustawić to w tej chwili jedna osoba. Yy, siema mój widzu kochany, co tam u ciebie? Dzisiaj będziemy grali w Metina.
Siema, siema.
A słyszysz mnie w ogóle, czy nie?
Ale opóźnienia masz straszne.
Gościu, ja jestem młody dopiero, tak? Ja się uczę. Widać tam coś, czy nie?